Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj Batman zabiera Was na łowy, a może to poniekąd łowy będą urządzane na Batmana. Egmont funduje nam najnowszą oldschoolową pozycję z tych czasów takich T M semikowych, ja bym powiedział. Doug Moench oraz Paul Gulacy odpowiadają za tą pozycję oraz Terry Austin i Jim Palmiotti dołożyli swoją cegiełkę do tego tytułu. Tak się prezentuje komiks. Możemy sobie z każdej strony go oczywiście zobaczyć. <clears throat> Cena okładkowa to sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast opis, opis dla Was jest tutaj właśnie, abyście mogli zobaczyć. Dwaj wspomniani przede wszystkim artyści, Doug i Paul. Będziemy ich kojarzyć no, głównie z takich też akcyjniaków, superbohaterskich komiksów. Ten pierwszy to przede wszystkim właśnie Batman Knightfall, czy <clears throat> choćby nawet Ziemia Niczyja, albo jak to woli No Man's Land. Natomiast Paul też ma maczał palce troszeczkę przy takich superbohaterskich klimatach, ale bardziej widziałem <clears throat> tam pozycje ze świata Star Wars mocno były eksploatowane, a i wyświetliła mi się jedna okładka z Terminatorem. Sam komiks przede wszystkim old school, totalny old school, ale w trochę takim lepszym wydaniu bym powiedział, bo <clears throat> ta grafika, którą tutaj widzimy, jest świetna. Soczyste kolory, fajny właśnie taki klimatyczny, oldschoolowy klimat i to tutaj sprawdziło się rewelacyjnie. Powiem szczerze, że nawet bym powiedział dla mnie prywatnie jest w, pod wieloma względami lepiej, aniżeli to było choćby nawet, no może niekoniecznie w Knightfallu, ale mm, w No Man's Landzie tam jednak czasami ci rysownicy troszeczkę byli gorsi. Natomiast to, co mi na pewno przeszkodziło, to styl kotki. Przynajmniej w tych początkowych fazach. Później tak mam dziwne wrażenie, jakby to wyglądało troszeczkę lepiej, ale jednak ja zawsze gdzieś tym takim niedoścignionym troszeczkę wzorem, jeżeli mówimy o ten strój, który tutaj mogliście przed chwilą zobaczyć, był ten od Tima Sale'a z czasów długiego Halloween czy Rzymskie Wakacje Catwoman, które zresztą wiem, że za jakiś czas pojawi się na naszym rynku, bo Egmont wznawia właśnie te wszystkie pozycje z wspomnianym długim Halloween na czele. Natomiast jeśli chodzi o Batman Łowy, komiks mocno klimatyczno-mroczny. Wręcz bym powiedział taki na pogranicza, no może nie horroru, ale jednak daje swój taki odzew. Nawet bardziej aniżeli właśnie w Knightfallu i No Man's Landzie. Tutaj naprawdę czułem taki ciężki, wręcz bym powiedział metaliczny, gorzki klimat. I on się sprawdził. Postać doktora Strange'a, Hugo Strange'a przede wszystkim, która tutaj się wysuwa na plan w tej pierwszej, ale i zarówno drugiej historii, jest wręcz bym powiedział chorobliwie psychodeliczna. Człowiek, który ma tak ogromną fobię na punkcie Batmana, który po prostu, mimo że jest specjalistą w swoim fachu, jeżeli mówimy o tej psychiatrii, psychologii, wśród ludzi, nie wiem, czy powinienem powiedzieć obłąkanych, albo po prostu tych zwyczajnie przestępców, tych chorych, którzy lądują w azylu Arkham. Tak, ja uważam, że on sam powinien być zamknięty i leczyć się razem z nimi. Tak został tutaj właśnie przedstawiony jako taki typowy psychol złol, no praktycznie do granic możliwości. Jego podstępny plan, w którym zostaje wplątany inny policjant, wydawać by się mogło też nie taki, co da się go skorumpować, no i nowe jego alter ego. Ta konfrontacja z Batmanem tutaj została naprawdę ciekawie naznaczona. Czasem jest ciężko, czasem trudno się to mi czytało, czasem wręcz bym powiedział, hmm, czułem właśnie taki ten, mówię, gorzki, ciężki klimat, ale klimat, który był, powiem trochę takie masło maślane, klimatyczny. Sporo tekstu, czujemy, że ten komiks starczy nam naprawdę na długi czas, pomimo że może takiego wrażenia nie sprawiać. Może to właśnie to, co tutaj dostajemy, sprawia właśnie, że tak się z tym dzieje. Ale naprawdę wyszło to całkiem nieźle. Tym bardziej, że <clears throat> końcówka tej pierwszej historii i kontynuacja drugiej zdecydowanie właśnie daje nam to odczuć. Wydawać by się mogło, że pozbywamy się problemu, który nękał nas przez pierwszą część komiksu. Nic bardziej mylnego. Wtedy dopiero zaczyna się dziać jeszcze gorzej. Wtedy do akcji wkracza jeszcze ponadto Jonathan Crane, czyli też postać znana pod pseudonimem Scarecrow, bardzo przeze mnie zresztą lubiana. Myślę, że obok Deathstroke'a i może bym powiedział Two-Face'a. Jest to takie moje ulubione trio, jeżeli mówimy o tych właśnie ze świata Batmana. No i tą genezę Jonathana Crane'a tutaj poznajemy. Zresztą Strange'a może trochę też. To jest taki ukłon w stronę tych właśnie klasycznych, oldschoolowych tytułów, gdzie tak jakby mamy początki tych wszystkich historii, zawiłości związanych z ich takim alter ego, z tym, co się tutaj wydarzało do tej pory <clears throat> i tutaj właśnie dostajemy to. Dostajemy też fajną, ciekawą relację Batmana z Catwoman, bo jednak warto wspomnieć, że to są te początki naszego Mrocznego Rycerza i fajnie też to wygląda, aczkolwiek pomimo, że trochę lepiej się prezentuje już tutaj ten styl rysowania, aniżeli mieliśmy to w pierwszej części, to i tak dalej uważam, że ta, jakby to nazywać, ten, ta, nie, nie profil, te, tylko to, jak przedstawiona została Catwoman, troszkę mi nie do końca to pasuje. Natomiast mówię, finalnie jest naprawdę nieźle. Dobry komiks, no bo to jest jednak Batman, ma swój klimat, fani tych właśnie staroszkolnych tematów będą na pewno mega zadowoleni. Ja też nie ukrywam, że jestem. Natomiast warto dodać, że miewa on troszeczkę właśnie takie trudniejsze, cięższe momenty w tym, kiedy go poznajemy. Niemniej warto po niego sięgnąć. Kurczę, no to jest to, co, na czym się wychowywaliśmy, tak? Czyli dalej Egmont kontynuuje tą ciekawą politykę takich właśnie starych komiksów z Batmanem. Fajna równowaga pomiędzy tym nowym, co się teraz pojawia, a tym, co dostajemy tutaj. Ja się wtedy świetnie przy tym bawię. Wiadomo, jest jak jest. Wspomniałem o tym, ale myślę, że i tak warto dać szansę temu komiksowi, bo tak jak mówię, on, kiedy widzimy, no jest całkiem pokaźny mimo wszystko i naprawdę czyta się go długo, klimatycznie i jest po prostu fajnie. Więc zachęcam Was do tego oczywiście, gdybyście chcieli nabyć ten komiks. Na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić, gdybyście mieli ochotę. Oczywiście subskrypcja. Proszę kliknijcie gdzieś tutaj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki temu pomagacie mi rozwijać dalej kanał i abym mógł docierać oczywiście do większej grupy odbiorców. Na koniec polubcie, udostępnijcie i jeśli macie ochotę i chwilę czasu, skomentujcie. Będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. I chyba tyle, co miałem Wam do powiedzenia, jeżeli chodzi o ten materiał. Batman Łowy naprawdę fajna pozycja, ale wiadomo, troszkę tutaj bardziej gdzieś poczułem to, że ona została gdzieś leciutko nadszarpnięta zębem czasu. Nie mniej, nie więcej. Naprawdę czytało mi się to przyjemnie, bo jednak w końcu to mój ulubiony Batman. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!